Starszy brygadier Andrzej Ciosek, komendant miejski Państwowej Straży Pożarnej w Jeleniej Górze. Komenda wzbogaciła się o samochód typu bus do przewozu przede wszystkim strażaków, 9-osobowy. Będzie służył głównie do przewozu strażaków, jeżeli chodzi o podmiany przy długotrwałych akcjach, gdzie musimy po prostu podmienić ludzi, jak i jeździmy na ćwiczenia, zawody, warsztaty, konferencje, także ten samochód też będzie służył do takich działań, a także po wyjęciu foteli może być wykorzystywany jako samochód do transportu sprzętu. Co ciekawe i ważne, samochód ma napęd na obie osie, czyli napęd na 4x4, co w naszym terenie górskim jest bardzo przydatne, automatyczną skrzynię biegów, hak też do zaczepienia przyczepki, także bardzo ważny samochód dla nas i bardzo ważny zakup, sfinansowany dzięki środkom z budżetu państwa, a także środkom samorządu lokalnego.
I dzisiaj pan komendant w naszej obecności przekazuje do użytku nowy samochód Mercedes Vito. Samochód, który był współfinansowany przez samorządy powiatu karkonoskiego, w tym gminy Jeżów Sudecki w wysokości 15 tysięcy złotych. I niech służy strażakom, niech służy również strażakom ochotnikom przy wyjazdach na akcje, do szkoleń i również zapraszamy na wizyty w naszej gminie, kiedy będą zjazdy Ochotniczych Straży Pożarnych.